Robert Daraszkiewicz, 11 lat, Kowalczuki. Aleje Ujazdowskie. Srebrny samolot wisi nad miastem. Po balkonach wiatry się kołyszą. Otwarte parki manifest piszą. Wiosennym słońcem przez zielenie trawiaste. W oranżerei płonie pożar kwiatów. Myśl jest pastelą lekką jak lazur. Pędzlem rzucony na tło obrazu. Fantazja jak motyl przez słońce przelata. Błękitność uśmiechu. Uśmiech z błękitnianą spada kaskadą. Pozwól mi twoje oczy i usta zebrać w lazurowe jezioro. Nad brzegiem wyrosną smukłe i zamyślone limby, cień twych palców. I niebo może się będzie wodzie przyglądać. To coś innego. Daleka i niepewna radość, którą śpiewałeś w angielskim walcu. Pomyślę selwy i morza, myśl jest jak ekran. Szczęście świetlistym toczyć się będzie półkolem i elipsą, po szyję zapiętą w domino. Gwiazdy nie płoną niebieską nocą na czole. Dzień zgasi niebieskość. Przez okno uśmiechy w najszczęśliwszej podróży. Błękitną ręką rzuci dziewczyna na usta, z których za dymką srebrny śnieg się pruszy. Pocałunkiem uśmiech zanieść do domu. Nie mówić i tobie, i nikomu, że w Buldonerze w czerwcu zakwitły barwą błękitną.